Cześć, witam Was wszystkich po raz kolejny niestety z mojego ogródka. Pogoda petarda, wolałbym jechać nad wodę, ale cóż, zakaz to zakaz, obowiązuje nas wszystkich. W rękach mam wędkę i kołowrotek, które pamiętają z pewnością czasy naszych dziadków. To świadczy o tym, że mamy bogate bardzo doświadczenie, a Andy Late, jedna ze znanych postaci w wędkarstwie karpiowym, tworzyła właśnie w firmie D A M wędki, bo pomagała też również tworzyć i projektować nasze kołowrotki. Tak, bo dzisiaj właśnie o kołowrotku. Quick S L S, seria druga, to jedna z nowości na sezon dwa tysiące dwudziesty. Budżetowy kołowrotek, ja mam w ręku model siedem tysięcy, jest jeszcze dostępny model osiem tysięcy. Budżetowy kołowrotek, tak jak powiedziałem, dostępny na kieszeń każdego karpiarza. Bardzo ciekawy, myślę, że spełnia wszystkie cechy dobrego karpiowego kręcioła. O nich w kilku słowach. Kołowrotek wyposażony jest w sześć łożysk, posiada wolną oscylację, pięknie pracuje, podwójnie anodyzowana szpula, grafitowy korpus, także naprawdę to jest mega świetny, solidny karpiowy kręcioł. Jeden nawój to dziewięćdziesiąt cztery centymetry żyłki, której wchodzi tutaj, jeśli chodzi o średnicę zero przecinek czterdzieści milimetrów, aż trzysta pięćdziesiąt metrów. Precyzyjny hamulec i szpula, dodatkowa szpula, którą możecie nabyć osobno, to tak naprawdę dopełnienie tego naprawdę świetnego karpiowego kołowrotka. Co jeszcze? Mm, jeśli przyjrzycie się samej szpuli, widać tutaj stożek, a więc świetny kołowrotek nadający się idealnie pod rzut. Cóż, e, wszystkich, którzy mają dylemat, zapraszam do nabycia. Myślę, że jeśli chodzi o początek drogi karpiowej, to świetny wybór. Do zobaczenia jak najszybciej nad wodą, moi drodzy. Siemano.